A teraz bardzo dobra informacja dla naszych widzów. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zdecydowała, co stanie się z 6 częstotliwościami po kanale Plus. Po wakacjach zostanie rozpisany na nie konkurs wśród komercyjnych stacji telewizyjnych. Telewizja Puls liczy, że będzie w nim liczącym się beneficjentem. Janusz Zadura.
Jesień w telewizji Puls to
Dla naszej stacji sprawa jest poważna, bo z czterech istniejących na rynku telewizji komercyjnych za pośrednictwem naziemnych nadajników docieramy do najmniejszej liczby Polaków. I tak dla przykładu Polsat odbierany jest prawie w całej Polsce. TVN i TV4 są w gorszej sytuacji, ale jak widać nie aż tak złej jak telewizja Puls. Teraz może się to zmienić.
W dwóch miejscach tylko telewizja Puls będzie najprawdopodobniej podmiotem zainteresowanym, ponieważ inni po prostu tam już mają. Natomiast w czterech miejscach mogą już zgłosić się inni.
A te dwa miejsca to Wrocław i Gdańsk. Tam nie mamy konkurentów. TV4 i TVN będą natomiast z nami rywalizowały w Bydgoszczy, Gdyni oraz Katowicach i Poznaniu. Jak mówi Jarosław Sellin, dzisiejsza informacja o częstotliwościach jest bardzo dobrą prognozą przed rozmowami z inwestorami strategicznymi.
Na pewno dla inwestora, który chciałby w taką telewizję wejść, jest istotna różnica między informacją, że ma się 14% zasięgu naziemnego w Polsce, a informacją, że się ma na przykład 20% zasięgu naziemnego w Polsce i to w bardzo ważnych, dużych miastach.
Jednak żeby tak się stało, potrzebne są takie decyzje Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, dzięki którym wszystkie stacje będą traktowane tak samo. Janusz Zadura, Wydarzenia.
A teraz o nas, o wydarzeniach, które dziś po raz ostatni na antenie telewizji Puls. Byliśmy z Państwem przez 436 dni. Piotr Michalak obejrzał wszystkie wydania wydarzeń i wybrał to, co teraz Państwo zobaczycie.
Dobry wieczór, zapraszam na wydarzenia w piątek.
Wszystko zaczęło się od dobrej wróżby. Już w pierwszym wydaniu mogliśmy poinformować o Pucharze Świata dla Adama Małysza. My też postanowiliśmy skoczyć daleko, choć wiedzieliśmy, że walka o widza będzie twarda i niebezpieczna.
Żaden z dziennikarzy nie odważył się pójść na demonstrację bez takiego kasku.
436 dni wydarzeń to czas wielkiej dyskusji wokół Jedwabnego, papieskiej pielgrzymki na Ukrainę, zamachów 11 września i wojny w Afganistanie. To także czas wyborów. Scenę polityczną pokazywaliśmy od frontu i od kuchni. Recepta była prosta. Nie można być nijakim.
Takie programy wzbudzają kontrowersje.
I choć nie przyjął się pomysł nakręcenia reality show we franciszkańskiej celi, to kilku z nas do celi jednak trafiło.
Nie mamy nic do ukrycia.
Janusz Zadura, Wydarzenia.
Piotr Michalak, Wydarzenia. Dziennikarze wydarzeń trafili jednak i dalej. Afganistan, Białoruś, Norwegia, słowem cały świat.
Z Głupic, Robert Stanilewicz, Wydarzenia.
Doskonale wiemy, czym jest niebezpieczna praca reportera.
Czasem odczuliśmy to aż za dobrze.
Stąd już! Bo cię nakopię! Już!
I choć nieraz odczuwaliśmy również braki kadrowe,
Proszę o kontakt z telewizją Puls.
Słyszymy się, ale się nie widzimy.
To mogliśmy też liczyć na cud.
W laboratoriach na całym świecie.
Czasem brakowało nam słowa,
Wywieszając tego słonika do góry głową.
czasem głosu, a czasem także taktu.
Ale trudno się dziwić.
Za chwilę nie o kilogramach, ale o pogodzie opowie Katarzyna Trzaskalska.
Nic dziwnego, że w końcu musieliśmy jasno zadeklarować.
Wbrew pozorom jesteśmy całkiem normalnymi ludźmi.
Choć czasem trudno w to uwierzyć.
Czy tak słodkie cielątka można podejrzewać o jakieś szaleństwo?
I mimo wszystko to szkoda, że już teraz musimy zgasić światło.
Mamy drobne problemy techniczne, ale mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, więc będę kontynuował.
Piotr Michalak, Wydarzenia.
Jako się rzekło, wbrew pozorom jesteśmy normalnymi ludźmi. Jak bardzo normalnymi, to już najlepiej wie nasza szefowa Amelia Łukasiak. Spojrzycie Państwo teraz na nas jej oczami.
Wydarzenia to nie tylko Dream Team merytoryczny, ale także koleżeński. Bardzo nam będzie tego brakowało.
Dream Team, czyli wymarzony zespół. To oczywiście zdanie Leszka, naszego speca od zagranicy. Dodajmy, całkiem niezłego speca. Ale czy rzeczywiście wymarzony? Wymarzona na pewno nie jest godzina, o której zaczynamy pracę.
Dzień dobry. Spóźniony kierownik produkcji.
Zaczynamy to może za dużo powiedziane. Zaczynają na pewno wydawcy, kierownicy produkcji, choć jak widać też nie zawsze i niektórzy reporterzy. Wraz z przybyciem Oli można regulować zegarki. Dla innych samo pojawienie się w redakcji urasta do rangi bohaterskiego czynu. A to już Rafał. Rozluźniony i wypoczęty zmierza do pracy.
Dlaczego się spóźniłeś?
Przepraszam, zaspałem, nie będę kłamał.
Ciekawe, że ten pech prześladuje najczęściej właśnie Rafała, Jurka i Janusza. Ale jemu najtrudniej uwierzyć, bo mieszka zbyt blisko firmy. Ale co ciekawe, w drodze do redakcji udaje im się jakoś przeczytać gazety, wysłuchać radia i nawet wymyśleć temat.
Spis narodowy.
A to już kolegium. Naprzeciw siebie stają poranni wrogowie, wydawcy i reporterzy. Wrogowie, jeśli tak jak Jarek, nasz spec od ekonomii, zamiast Balcerowiczem i Belką chce się notorycznie zajmować sportem.
Mistrzostwa świata, tak?
Tak.
A co z ekonomią, którą się zajmujesz?
Nie,
Sport to zresztą w naszej redakcji bardzo śliski temat. Nasi redaktorzy sportowi niemal co dzień muszą wykłócać się o kamerę.
Na ile czasu?
Na 4 godziny.
Ale Magda.
Wykłócać się też trzeba o to, kto tym razem będzie skakał. Ale nawet wtedy Piotr ignoruje wszelkie zaczepki.
Ale już grasz 2 godziny.
W jednym przypadku sprowokować można drugiego Piotra. Wystarczy mu powiedzieć, że trzeba mu coś zmienić w tekście. I awantura gotowa.
No właśnie, no ale potrzebna jest ta setka?
No, oczywiście, że tak.
Nie no, mówię ci, tu ten SLD-owiec kompletnie nie ma nic do powiedzenia.
Nie, nie mam, bo ja go specjalnie grałem.
Kłótnie ustają, gdy w redakcji pojawia się ona. Ale na rozważanie tego wątku szkoda czasu.
Dzień dobry.
Szkoda, bo szybkimi krokami zbliża się godzina 20.
W imieniu całego zespołu, jak zwykle, dziękuję Państwu
Do zobaczenia jeszcze jutro. Odwaliliśmy kawał dobrej roboty.
To poczucie łączy wszystkich, no może nie łączy, ale łączyło, bo jutro wydarzeń już nie będzie.
Wiesz co, w TVN sobie filmuj, wiesz?
Teraz łączyć nas będą wspomnienia.
Bardzo Was chciałam serdecznie zaprosić na swój ślub.
I takie uroczystości, a w najbliższym czasie szykują się co najmniej dwie. Amelia Łukasiak, Wydarzenia.
Ostatnim gościem ostatnich wydarzeń jest nasza szefowa, Amelia Łukasiak. Witaj.
Witam Państwa serdecznie.
Skąd pomysł, żeby zrobić materiał o nas, o naszej kuchni?
No, odpowiedź jest bardzo prosta. Często oglądam wydarzenia z przyjaciółmi, którzy nigdy w telewizji nie pracowali. Oni zawsze mnie się pytają, jak to wygląda od kuchni, jacy są dziennikarze prywatnie, jak wygląda kolegium. Pomyślałam sobie, że warto zrobić na koniec taki materiał o nas. No i właśnie go zrobiłam.
Po tym, jak wczoraj rozmawiałam tutaj w studio z prezesem Maciejem Pawlickim, który zapowiedział, że dzisiaj ostatnie wydanie wydarzeń, rozdzwoniły się w naszej redakcji telefony.
No właśnie, było ich bardzo, bardzo wiele. Telefony, maile, wszystko to. I setki tego były i właściwie cóż powiedzieć na koniec. Za wszystkie bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, za wyrazy zaufania, za to, że Państwo oglądaliście nas od samego początku, że nas wspieraliście, wierzyliście w nas i nie opuszczaliście nas do samego końca. Końca, przepraszam bardzo. Wydarzenia robiliśmy właśnie dla Państwa, wiele osób i nie tylko dziennikarze, czyli prezenterzy, których Państwo znacie i dziennikarze, których Państwo znacie z wizji, ale też operatorzy, montażyści, technicy, make-upistki, czyli panie, które Was malowały i wiele, wiele innych osób, których Państwo nie znacie, a bez nich wydarzeń by po prostu nie było. I dzisiaj chciałabym Państwu za to serdecznie podziękować, za to wszystko pod koniec wydarzeń. Dziękuję bardzo. Maciej Pawlicki powiedział wczoraj, że wydarzenia są zawieszone, a więc nie mówimy żegnajcie, ale mówimy do zobaczenia. Dziękuję, Magdo.
Ten szum, który Państwo przed chwilą usłyszeli, już teraz Państwo widzą, to są wszyscy nasi koledzy. Bliżej panowie i panie, bliżej, żebyśmy mogli Was jeszcze raz zobaczyć. To przez te 436 dni ten zespół w różnym mieszanym składzie, ale gdzieś ten trzon pozostał, tworzył ten program dla Państwa i myślę, że to dla nas była wspaniała przygoda. Prawda? To już koniec wydarzeń, niestety muszę to ogłosić, ale za chwilę jeszcze sport i Rafał Patyra, potem pytania Krzysztofa Skowrońskiego. Ja tradycyjnie w imieniu całego zespołu dziękuję Państwu i cóż, do zobaczenia.